A co tu leży pod moją książkową choinką? Chyba prezenty dla Was. Ohio, witajcie na kanale Book please. Podejrzewam, że wielu z Was wyczekiwało na dzień, gdy będzie świąteczne rozdanie i nadszedł oto ten dzień, z czego bardzo się cieszę, bo mam dla Was dwie książki do rozdania, czyli to oznacza, że dwie osoby wygrają, z czego jeszcze bardziej się cieszę, bo mogę obdarować więcej niż jedną osobę. I tak się zastanawiałam, czy mają być to książki związane ze świętami, czy może jakieś inne książki, które mi się spodobały i chciałabym, żebyście wy przeczytali, ale koniec końców stwierdziłam, że skoro wyszło tyle fajnych świątecznych książek, no to może niektórzy z Was jeszcze ich nie mają, no i chciałabym Wam podarować dwie. A tymi książkami są Podaruj mi miłość, dwanaście świątecznych opowiadań, które zostały zebrane przez Stephanie Perkins. I myślę, że większość z Was właśnie wyczekuje na tą książkę. Ja sama chciałam ją przeczytać i naprawdę miałam problem ze zdobyciem tej książki i jedynym miejscem, gdzie ona jeszcze była jako tako dostępna, było, była strona Bonito, więc jeżeli nie wygracie tej książki u mnie, no to może jeszcze coś tam jest na Bonito, a tak to wszędzie jest wykupiona. Już się bałam, że nawet ja sama nie przeczytam tej książki podczas świąt. Oraz Księga Wyzwań Dasha i Lily, której autorką i autorem jest Rachel Cohn i David Levithan, e, czyli znany nam w Polsce z duetu z Johnem Greenem w Will Graysonie. Tak, ta książka się nazywa. No i tej książki też jestem ogromnie ciekawa, więc sobie też ją zakupiłam, więc gdy nadejdzie świąteczny czas, podejrzewam, że będziemy czytać ją równocześnie. Ale co zrobić, żeby wygrać jedną z tych dwóch książek? Zasady są bardzo proste i podkreślam, że dokładny, szczegółowy regulamin znajdziecie w opisie. Jeżeli jeden z tych podpunktów nie będzie spełniony, to niestety, ale jesteście wykluczeni z konkursu, z rozdania. No po prostu chcę, żeby wszystko było na tip-top. I dlatego czytajcie bardzo dokładnie regulamin, bo to, co powiem, to jest tylko takie najważniejsze rzeczy, ale szczegóły też są ważne. Pierwsze, co musicie zrobić, oczywiście być moim subskrybentem, bo ten konkurs, to rozdanie jest właśnie dla moich subskrybentów, którzy są zawsze aktywni i kciukują, i komentują, i tak dalej. Drugą rzeczą jest to, że jeżeli chcecie, ale nie musicie, możecie mnie polubić na moich e, społecznościowych stronach typu Facebook, Instagram i tak dalej. Linki do tego macie w opisie. Pamiętajcie, że jeżeli nie macie osiemnastu lat, a chcecie wziąć udział w rozdaniu, no to musicie zapytać rodziców, czy się na to zgadzają. E, również ten konkurs jest dla osób, które mieszkają na terenie Polski, e, ze względu na to, że przesyłka za granicę jest niestety droga. Gdybym miała, nie wiem, kupę pieniędzy, to Na pewno bym zrobiła <laughs> również dla tych, którzy mieszkają poza granicami Polski. Ale teraz to, co najważniejsze, musicie mi napisać w komentarzu, za co lubicie święta. Możecie zrobić to jednym słowem, możecie się rozpisać naprawdę na kilka linijek, napisać wiersz, albo nawet zrobić zdjęcie na Instagramie e, czy Twitterze, ale musicie koniecznie zostawić linka w komentarzu. Poza tym również w tym komentarzu musicie zostawić swój aktualny adres e-mail, aby mogło się skontaktować ze zwycięzcami. E, I jeszcze musicie wybrać książkę, bo trochę to by było bez sensu, jakbyście nie wybrali książki i dostali ją losowo. A wiadomo, do wygrania są dwie książki, czyli Podaruj mi miłość i Księga wyzwań Dasha i Lily. Rozdanie potrwa od czternastego grudnia do osiemnastego grudnia, do godziny dwunastej w nocy i wtedy też będę patrzeć na wasze komentarze, wasze zdjęcia i tak dalej, i tak dalej. I w ciągu, myślę, że do niedzieli powinnam się skontaktować z tymi osobami poprzez ich maile, że wygrały. I w ciągu trzech dni musicie mi napisać maila zwrotnego z waszymi danymi do korespondencji i ja wyślę wam jedną z tych książek. I mam nadzieję, że dojdzie to do dwudziestego czwartego grudnia, dlatego też rozdanie trwa tylko do osiemnastego, więc naprawdę krótko. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o to rozdanie. Pamiętajcie, że szczegółowy regulamin macie w opisie i musicie spełnić każdy z punktów regulaminu, bo inaczej będziecie zdyskwalifikowani. Um, a ja wam o tym nie będę przypominać, bo już miałam raz taki problem przy konkursie pierwszym na moim kanale i nie chcę ponownie się denerwować, tym bardziej, że jest okres świąteczny. I mam nadzieję, że obie te książki trafią w bardzo dobre ręce i że również wam się one spodobają. Ja jeszcze ich nie czytałam, ale również mam nadzieję, że mi się spodobają i że wypełnią ten świąteczny okres z takimi fajnymi jakimiś historiami. Już się nie mogę doczekać, kiedy ja się za nie zabiorę i mam nadzieję naprawdę, że dotrą one do Was przed świętami. Jeszcze chciałam zaznaczyć, że to nie jest żaden filmik sponsorowany czy coś, po prostu dla Was zakupiłam te książki, z czego ogromnie się jeszcze bardziej cieszę, bo czuję, że to jest taki prezent ode mnie. W takim razie widzimy się jutro w kolejnym filmiku. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Bye bye!